W centralnej Polsce stworzono idealne warunki do rozwijania biznesu. Tym miejscem jest Bydgoski Park Przemysłowo-Technologiczny. Park znajduje się na południowo-wschodnich obrzeżach Bydgoszczy, 6 km od portu lotniczego, w sąsiedztwie dróg krajowych i zaledwie 46 km od autostrady A1. Obszar blisko 280 hektarów uzbrojono w nowoczesną infrastrukturę, drogi, media, światłowody.
Jesteśmy jednym z największych parków przemysłowo-technologicznych w Polsce, zlokalizowanym w Bydgoszczy, mieście, które ma bogate tradycje przemysłowe. Nasze atuty to doskonale przygotowane tereny inwestycyjne, niskie koszty operacyjne przedsiębiorstw i zespół, który spełnia oczekiwania nawet najbardziej wymagających inwestorów.
Zapraszam do Bydgoskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego. To miejsce to symbol dynamicznego rozwoju Bydgoszczy. W Bydgoskim Parku Przemysłowo-Technologicznym powstają największe inwestycje przemysłowe w mieście. To miejsce, w którym realizują się plany i marzenia inwestorów.
Naszą misją jest pobudzanie lokalnej przedsiębiorczości. Jak to robimy? Dzięki wykorzystaniu funduszy unijnych rozbudowaliśmy infrastrukturę na terenie parku. Ulokowaliśmy kilkadziesiąt innowacyjnych firm, w tym notowanych na giełdach w Stanach Zjednoczonych i Austrii, a to z kolei sprzyja kooperacji i wymianie doświadczeń.
MMP Neupack is operating in Poland since more than 20 years. And when we looked for an expansion, we looked for a good infrastructure, a good cooperation with the local authorities, and a qualified workforce. We found this here in Bydgoszcz 100%. We're very proud that after 6 months of operation, we are already working on expanding this factory.
Aby sprostać wymaganiom naszych klientów, musimy cały czas poprawiać proces produkcyjny, zwiększać moce produkcyjne. Dlatego inwestujemy na terenie parku przemysłowego już tutaj od 2005 roku. Teren parku przemysłowego jest dobrze skomunikowany z miastem, mamy piękne drogi, uzbrojony teren i połączenie z krajową dziesiątką. Jest to wspaniałe miejsce do inwestowania.
Mamy skuteczną strategię, a to tylko niektóre z działań, które sprowadzają się do jednego celu – stworzenia optymalnych warunków do rozwoju przemysłu w Bydgoszczy.
Bydgoszcz to miasto ludzi ambitnych, kreatywnych i pracowitych. To miejsce jest tego doskonałym przykładem.
Bydgoski Park Przemysłowo-Technologiczny. Przestrzeń nowych możliwości.